Wykonujemy kolejne etapy przebudowy specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. Może tak troszkę historycznie. Budynek wybudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, czyli ma ponad pięćdziesiąt lat. Według starej czy też ówczesnej technologii wiemy, że nie była ani dobrze zaizolowana termicznie i przewody kanalizacji czy przewody elektryczne były robione według starej technologii. Także ten kompleksowy remont, który robimy już od kilku lat, spowoduje wymianę instalacji i przebudowę pomieszczeń łącznie z, ze skuciem i wybraniem posadzek. Jeżeli chodzi o ten ostatni etap, czy też przedostatni, czyli ten, który w tej chwili robimy, podpisaliśmy umowę w maju poprzedniego roku na wykonanie etapu, to się nazywa trzeciego i czwartego. Czyli to jest przebudowa od strony południowej drugiego, trzeciego piętra, od strony północnej parteru i pierwszego piętra, co ważne, łącznie z przebudową klatki schodowej, czyli z rozbiórką i, i, i wybudowaniem od nowa, dlatego że ta stara klatka schodowa nie spełniała przepisów przeciwpożarowych, tych, które są, które są w tej chwili obowiązujące, także to ma związek również z bezpieczeństwem dzieci i oczywiście przebudowa instalacji elektrycznej, przebudowa instalacji sanitarnej, także kompleksowy remont, wyburzenie ścianek działowych, postawienie od nowa, tak żeby obiekt spełniał te wszystkie zasady funkcjonalne, żeby powstały sale dydaktyczne, rehabilitacyjne, tak żeby służył, służył naszym dzieciakom. To jest w zasadzie końcówka. Zostanie nam tylko jeszcze jeden etap, który się nazywa piąty i to jest dokończenie od strony północnej piętra drugiego i trzeciego. W tym momencie będzie zakończony. Inwestycja konieczna, dlatego że wiemy, że obiekt się mocno zużył i, i te dzieci, które tam się uczyły i pracowały, rzeczywiście warunki miały niegodne. Staramy się to robić. Dodam tylko, że wartość umowy to jest prawie sześć milionów złotych, a wykonawcą jest firma Labar z Gdańska. Wykonawca solidny, mam nadzieję, że zrobi to w terminie tak, żeby obie strony były zadowolone.